No. Dobra, nośna jest, chyba możemy lecieć z koksem. Siemaneczko, trochę z tej strony, witam cię na moim kanale i dzisiaj he, taki sporo spóźniony, bo dzisiaj już dwudziesta, M K G w tym miesiącu nie było, znaczy projektów, a premiera była. E, dlatego zrobiliśmy e, na zapytanie, dostałem takie zapytanie, <laughs> akurat, no, powiem wam na koniec, jak to było, e, z, po ostatnich Peak Newsach, e, gdzie ktoś tam obejrzał i zapytał mnie, jak ja bym rekomendował konfigurację pod trzy różne mm, wersje z sześćdziesięcioma klatkami. Oczywiście na podstawie testu, którym później na koniec powiem. I co? Komputer będzie, można powiedzieć, jeden, tylko z trzema różnymi konfiguracjami. Jeśli jeden chodzi, jeśli, jeden jeśli chodzi o mm, architekturę obudowy i płyty głównej, czyli micro A T X, bo takie ostatnio rekomenduję. I będzie wersja na G T A pięć oczywiście, tylko w trzech ustawieniach. Czekajcie, żebym sobie przypomniał. Będzie wersja Full H D High, sześćdziesiąt klatek, czyli na przykład więcej nawet, bo to dziewięćset sześćdziesiąt tam będzie. Potem będzie Full H D Very High i to będzie dziewięćset siedemdziesiąt i Full H, nie Full H D, tylko W Q H D Very High też sześćdziesiąt klatek. No i to będzie dziewięćset osiemdziesiąt. I tak naprawdę będą się różniły te komputery. No i tam oczywiście z zasilaczem, żeby tam to ogarnął. Także po kolei jedziemy. Procek i pięć cztery sześć dziewięć zero K. Oczywiście ten, nie ma co brać mocniejszego. Chłodzenie i teraz tutaj w zależności od tego, jakie sobie chcesz dobrać, możesz wziąć i boksowe, możesz wziąć jakie tam chcesz, ale ja tutaj dobieram albo H sto i, albo H sto pięć. Zależy tam, czy nam się zmieści, czy nie zmieści w daną budowę i czy jak tam będzie z tymi nowymi edycjami. No te to się nie zmieszczą, bo to są sto czterdzieści, znaczy dwieście osiemdziesiąt na sto czterdzieści. To nie bardzo, ale właśnie sto dwadzieścia na dwieście osiemdziesiąt wejdzie w tą budowę, którą wybraliśmy. I to też jakby taka premiera informacja dla Was i będzie też dostępna dla Was, znaczy jest już dostępna dla Was, więc też fajna informacja będzie dodatkowo. Także takie chłodzenie, mniej więcej w tej samej cenie, tutaj są tam w dystrybucji się trochę różnią, ale to albo H sto i, albo H sto pięć. G T jeszcze nie ma, więc jakby dystrybucji nie ma. Płyta główna, którą wybrałem, to Maximus siedem Gene, oczywiście z Republic of Gamers, oczywiście Asusa. Płyt, to jest nie sterowniki, tylko te pamięć. To oczywiście AVEXIR BLITZ. Dwa razy um, osiem giga, czyli szesnaście giga kit, white L E D, czarno-czerwone z białym podświetleniem. S S D K to B X setkę dwieście pięćdziesiąt gigsów i teraz właśnie, e, trzy karty graficzne, albo te jeszcze niestety w dystrybucji nie ma, dopiero, jest, e, dopiero widziałem S S C, ale to pewnie też w przeciągu tam kilku dni czy kilkunastu da się już ściągnąć, bo już zapowiedzi są. Mm, oczywiście w sklepie E V G A można kupić, ale, e, nie wiem, czy ona jakby od razu już będzie dostępna, czy też trzeba będzie na nią poczekać, zobaczymy. No ale tak, generalnie dziewięćset sześćdziesiąt czterogigowa wersja, nie dwu, tylko czterogigowa, bo jak widzieliście testy, to, bo pytacie mnie też o to, tak jest różnica i jak kto tam woli, jeśli dla niego, e, istotne jest, żeby, e, ta gra jednak lepiej trochę chodziła, to te cztery giga się przydaje tej dziewięćset sześćdziesiąt naprawdę, mm, jeśli chodzi o tą grę. E, także wersja F T W oczywiście najbardziej podkręcona i A C X dwa zero plus, czyli poprawione, e, chłodzenie. To już ta nowa edycja. O, to taka wersja i to jest, i to jest wersja komputera, mm, Full H D, ustawienia High w G T A pięć i tam będzie nawet siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedemdziesiąt klatek, oczywiście wiadomo, że to nie jest tak, że ciągle wam stoi, tylko gra wiadomo, że płynie, ale no to powiedzmy tam w wynikach, e, w benchmarkach jest to, e, chyba siedemdziesiąt jeden pokazało, więc powyżej sześćdziesięciu klatek mamy. E, drugą kartą, jeśli chodzi o ustawienia Very High na Full H D, no to sześćdziesiąt klatek, powiedzmy na pięćdziesiąt dziewięć chyba w, e, będzie dziewięćset siedemdziesiąt, będzie, czyli ta, którą ostatnio mieliśmy w M K G zero jeden zero cztery dwa tysiące piętnaście. Oczywiście ta też ma poprawione A C X dwa zero plus chłodzenie. A jeśli byście chcieli, e, w tej wyższej rozdzielczości, czyli W Q H D i też mieć Very High ustawienia, no to dziewięćset osiemdziesiąt F T W oczywiście. Nie wiem, czy to jest wersja, e, plus, chyba ta jeszcze tutaj nie jest, ale mam nadzieję, że już się pojawia wkrótce, <coughs> więc będziemy też trzymać rękę na pulsie. I tak, e, wygląda, jeśli chodzi o karta kontra <laughs> wydajność w tej grze. E, tutaj do mm, dziewięćset sześćdziesiąt wzięliśmy pięćset pięćdziesiąt, a do siedemset siedemdziesiąt, dziewięćset siedemdziesiąt i do dziewięćset osiemdziesiąt wzięliśmy sześćset pięćdziesiąt w konfiguracjach. A obudowa. Obudowa to Bitfenix, um, Phenom, Micro A T X wersja, ale ani biała, ani czarna, tylko czarno-zielona, e, w edycji Nvidia. E, pytałem się w dystrybucji, powiedzieli, że mogą mi załatwić, e, taką, chociaż ona jest dla, tylko dla partnerów Nvidii i też nie dla wszystkich, ale jak zacząłem szperać, to znalazłem, jak widzicie na Morelach. Jest dostępna, e, znaczy tutaj jest, nie ma, produkt dostępny, ale nie ma natychmiastowej wysyłki, więc to znaczy, że, e, nie ma na magazynie, tylko trzeba ją ściągnąć. <laughs> Ale jest, no tak generalnie obudowa tak się prezentuje, bardzo fajna, jakby ktoś chciał. Nie ma okienka oczywiście, ale ma tam te akcenty Nvidiowe, badge'a z góry, mesza. Płyta jest pionowo niestety. Tu montaż z tyłu może być sto dwadzieścia, sto czterdzieści, jak widzicie tutaj zasilacz, znaczy zasilacz to chyba z przodu. W ogóle tutaj chyba jest zasilacz, tutaj jeden cooler, tu drugi cooler. Generalnie konfiguracja jest przewidziana tak, że mm, pokazuje tylko podstawowe elementy i pokazuje za te elementy orientacyjną cenę wedle kursów, na które są na teraz, na dzisiaj. Tu oczywiście montaż na S S D, dodatkowa blaszka, a tam przyciski, power, reset, słuchawki i tak dalej. Tutaj ten badge, tutaj ten zielony akcent od środka, jeśli chodzi o mesza. Tak wygląda troszeczkę roz-, wiwisekcja, <laughs> rozłożona obudowa. Hmm. O, tutaj jest miejscówka na zasilacz, tu jest cooler z boku jeden. No i tak wygląda z góry. To chyba wszystkie rzuty, tak. I teraz oczywiście chodziło o test, ten test i tutaj mamy dziewięćset sześćdziesiąt jest siedemdziesiąt jeden w ustawieniach Full H D na High, siedemdziesiąt jeden klatek, dziewięćset siedemdziesiąt w Very High jest sześćdziesiąt jeden dziewięć, no i dziewięćset osiemdziesiąt w W Q H D Very High jest pięćdziesiąt dziewięć. Także według tego testu <laughs> ktoś mnie poprosił, żebym zrobił tak, takie trzy konfiguracje, więc można powiedzieć trzy w jednym zrobiliśmy. E, trochę, że się wykpiliśmy, <laughs> że trzy zestawy w tym miesiącu w jednej edycji, ale generalnie e, nie mam aż tyle czasu, żeby się bawić w te zestawy, mm, czy wrzucać, e, więc będzie od... No zobaczymy, gdzie w przyszłym miesiącu. Może się uda coś zrobić więcej, a jeśli nie, to zrobimy po prostu zestaw pod Wieśka. Podobnej, możliwe, że w, nie wiem, czy podobnej, bo Wiesiek może mieć większe wymagania. Ale no, na pewno jakiś jeden, co najmniej jeden będzie. Eee, I co jeszcze? Eee, a, to mogę wam pokazać. Ceny oczywiście. Wersja e, Full H D, High, sześćdziesiąt klatek, powiedzmy to siedemdziesiąt tam będzie, tak? Czyli tu mamy tak, i pięć cztery sześć dziewięć zero K, Corsair H sto pięć albo H sto i, Maximus siedem Gene, BLITZ, Avexiry, B X sto dwieście pięćdziesiąt i E V G A G T X dziewięćset sześćdziesiąt F T W um, z pięćset pięćdziesiąt zasilaczem i tą obudową pięć dziewięć dziewięć pięć złotych na tą chwilę cena. Jakby ktoś chciał dodatkowe jakieś kulery, dodatkowe jakieś rzeczy, inne chłodzenie, mniejsze chłodzenie, inną płytę, no to wiadomo, że cena będzie inna. A propos kursów też cena będzie tylko za te graty i Magia Szakala. Dodatkowo w tym e, miesiącu dodaję tutaj cenę e, za Windowsy poza ceną całkowitą, bo niektórzy z Was pytają, że nie chcą Windowsów, tylko chcą na przykład Chrome i chroma postawić albo spróbować jakiegoś tego, jak on się nazywa, hamaka zrobić i tak dalej. Więc żeby, żebyście nie musieli przeliczać, to generalnie robię wam graty ze składaniem wszystkiego i tak dalej, instalacją systemu, ale jakby tutaj dodatkowo ten system, jak dokupujecie Windowsa, no to ta cena do Windowsa dochodzi. Oczywiście w Magii Szakala to jest projekt, montaż, instalacja, aktualizacja, O C, stres testy, pakowanie, wysyłka, a dodatkowo pierwsza osoba, która się zgłosi, do, nie każda, to zaznaczam, pierwsza, nie będę robił dwóch takich samych komputerów po prostu na, w danym miesiącu, tylko pierwsza. E, M K G, omówienie zestawu, jak już będą graty i z pokazaniem ich, unboxing ze wszystkich komponentów i akcesoriów, jak będziemy dodawać jeszcze jakieś klawiatury, myszki, monitory i tak dalej. Sprawdzenie podstawowych komponentów, pierwsze uruchomienie, ewentualnie aktualizacja BIOSu, jeśli jest wymagana, montaż timelapse, czyli jak zwykle, i podsumowanie projektu. Tak to wygląda. Dobra, teraz wersja Full H D, Very High, sześćdziesiąt klatek, czyli z dziewięćset siedemdziesiąt i z Bitfenixem Fury, ale sześćset pięćdziesiąt watów i kosztuje sześć pięć pięć sześć plus trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, z Magią Szakala plus trzysta, plus trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za Winblowsa. A wersja z dziewięćset osiemdziesiąt i sześćset, dziewięćset osiemdziesiąt F T W oczywiście i Bitfenixem Fury sześćset pięćdziesiąt watów to siedem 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 siedem, cztery siódemki. <laughs> Szczęśliwe cztery siódemki, trala. No i oczywiście Windows trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. I to by było na tyle, można powiedzieć. Mam nadzieję, że taka wersja M K G w tym miesiącu Wam się podobała, taka trochę inna. Dostałem po prostu za dużo zapytań o G T A pięć i, i żeby nie odpowiadać każdemu, to po prostu zrobiłem jednego, jednego M K G. Obejrzyjcie sobie i ewentualnie podyskutujemy sobie pod e, materiałem. A pytania o wasze projekty proszę słać mi na maila, a nie wrzucać mi w, czy w, pod ten materiał, czy pod zupełnie inne materiały, bo będę wywalał te wpisy. Mm, odpowiadam tylko na pytania wysłane na maila. I też nie przysyłajcie mi pytań na Steama, na Twittera <laughs> i tak dalej. Tam są innego rodzaju działalności. Na pytania odpowiadam tylko na maila podanego w opisie kanału. E, jeśli pytaliście też mnie o konkurs e, na koszulki, e, myślę, że zrobię. E, będzie konkurs, jak już uda mi się mm, przycisnąć mm, menadżera projektu, który obiecuje mi już od trzech tygodni, że moje wszystkie projekty pojawią się na sklepie. Wtedy jak już się pojawią wszystkie na sklepie, to wtedy e, wyciągnę kilka tych, kilka ze sklepu um, projektów i zrobię z nich konkurs. No to by było na tyle, taka zapowiedź mała, nie powinna być, ale dobra, nieważne. Od razu upchnąłem. <laughs> Będzie osobny materiał o tym, więc spoko. E, trzymajcie rękę na pulsie. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out.